Pora na czesanie. Tak jest, futro zimowe. Niby futra więcej, ale Major gubi go mniej. Mniej linienia, mniej czesania. Ale czesać trzeba. Majorowi raz w tygodniu wystarczy czesania. O tak, on to lubi. Oprócz ogona, no ogona nie lubi, ale ogon też trzeba wyczesać. No dobry Major. No spokojnie, spokojnie. Ja nie wiem, czasem tak szalejesz, kiedy ja cię czeszę. Lubi to drapanie, lubi to drapanie. Teraz tak, jak był szczeniakiem, to nie bardzo. Ale pies się w końcu musi nauczyć. O właśnie, że to jest fajne czesanie. Major! Piłkę łap. Łap, piłka ucieka. Nie tak dużo. Sorry, ale muszę. No szaleję, kiedy go zaczynam czesać. Spokojnie, spokojnie, ty. Mówię spokojnie, Major wie, że musi się uspokoić. To futro. Błyszczące, puszyste futro. Zbędnego futra trzeba się pozbyć. A ty. Ty moje futro. Nie wchodzi na mnie. Spokojnie, spokojnie. No patrzcie, popatrzcie, co on robi. Spokojnie. Spokojnie. To nie zabawa w walkę. Bo gdybym taką zabawę zaczął, to to jest normalne. Chodź. Jesteśmy tu zamknięci razem, aż skończymy cię czesać. Nie będę z tobą gonił po całym ogrodzie. <laughs> Bardzo śmieszne. Spokojnie. Ej, ej, ej. Spokojnie. Spokojnie. No właśnie. I kto mi wytłumaczy, dlaczego Major szaleje, kiedy go czeszę? Że ty to lubisz, tak? Tu z tyłu lubisz, kiedy cię drapie, tak? Major. Ogon zostawię na końcu. No już, spokojnie. Ej, Major! Spokojnie. A może on myśli, że my robimy taki pojedynek. Ile razy się tak bawiliśmy?
A few moments later.
Major wyczesany. Wyszliśmy z jego kojca. Najłatwiej go tam zamknąć i wtedy nie ucieknie, nie będzie biegał po całym ogrodzie. Ale teraz możemy pójść na spacer, jak już skończyliśmy cię czesać. Znowu na mnie wskakujesz. Spokojnie, spokojnie. Tak, piłkę. No, ponieważ jesteś regularnie czesany, nie bardzo widać, żeby się coś zmieniło, ale czuć. Futro jest takie bardziej gładkie. Chodź, idziemy po szelki, idziemy na spacer. No chodź. Dzięki za obejrzenie. I do zobaczenia następnym razem. Na razie.